Panowie, nasza strata pierwszej bramki w meczu numer 1. Widziałem dosyć duży błąd w pomocy w środku pola. Przez to wszystko gdzieś następnie się sypnęło i <clears throat> straciliśmy bramę. Patrzcie, jak to wyglądało. Zaczynali od bramkarza. Nie wydawało się, że mogą coś szybciutko zagrać. Zobaczcie, środek pola. I teraz zawodnik przeciwnika w tym miejscu ma możliwość już uruchomienia drugiego swojego pomocnika, ale co jeszcze lepsze, ma już tutaj opcję podania. Według mnie jest jeden błąd. Zaraz pokażę jeszcze dalej wam, ale o co chodzi. Nasi pomocnicy środkowi, defensywny i środkowy pomocnik stoją w jednej linii. Troszkę trzeba to rozgraniczyć. Defensywny musi stać tu, przy obrońcach prawie, i wychodzić do tych piłek, tak? W zależności gdzie gdzieś akcja i niebezpieczeństwo schodzi. W tej sytuacji łatwo na przykład ograć byłoby nas tak, tak, tak. Opcja jeszcze jest inna, tak, albo z tego pomocnika tak. Naprawdę zbyt dużo jest tego. Zobaczcie, co jest dalej. Dalej nie jesteśmy cofnięci. Dalej nie mamy defensywnego pomocnika w tym miejscu, czyli głębiej, tylko bardzo wysoko stoimy. A to jest połowa. W tej sytuacji pomocnik środkowy presuje w tym miejscu, natomiast defensywny musi być tu, żeby trzymać tu. Czyli tutaj akurat Longera mamy trochę za wysoko. To jest tylko ta sytuacja, bo było dużo bardzo dobrych akcji, ale pokazuje błąd, tak? Pokazuje jedną sytuację, która jest błędem. Widzicie? Defensywny pomocnik za wysoko. Tu powinien być. Tak, żeby obrona mogła się ustawiać, żeby mogła mieć jednego skrzydłowego, drugiego, ewentualnie napastnika, który będzie na pewno wchodził w przód.
Pytała, czy jutro będziemy mieli tak dobrze wypieczone pieczywo.
Widzisz, mnie klient pytał wczoraj, czy dzisiaj będziemy mieli tak dobrze wypieczone pieczywo jak jutro?
Także defensywny pomocnik w tym miejscu i wtedy dopiero niweluje podania do tego pomocnika gdziekolwiek. Musi tu być.
Znasz to uczucie, kiedy po prostu musisz posłuchać kogoś utworu?
No. Wtedy Adam stoi ok, no ale Longer akurat w tej sytuacji jest zbyt wysoko.
Tego, który chodzi za tobą od wielu dni. Tego o miłości, o kotach, czy o miłości do kotów, nieważne.
A zaczynali oni od bramki.
Z darmowym miesiącem Spotify Premium możesz zapomnieć o odtwarzaniu losowym.
Poszła piłka, poszła do środka, nie ma defensywnego. No i tutaj też jeszcze jeden fix, jak gdyby obrona pozostawiona.
Posłuchasz utworów, na które masz ochotę. Także tego, który nie daje ci spokoju, kiedy tylko Kliknij baner, aby dowiedzieć się więcej.
Maciej zszedł, żeby tą piłkę odebrać. Nie udało się niestety. Wyszedł skrzydłowy i praktycznie albo mógł iść już na bramkę sam na sam. Trochę inaczej się ułożyło, ale dostał piłkę, przerzucił na prawą i strzelił.
I tu już było pozamiatane. Ta dana sytuacja pokazuje rolę naszego defensywnego pomocnika, który musi być i musi czyścić takie sytuacje, nie dawać do rozegrania. Przez środek, nie? Tu akcja poszła przez środek, zauważcie.